Witam Wagi w czytaniu na maj 2021. Dziękuję za Waszą obecność, subskrypcję, komentarze. Napędza to do dalszego działania. Zobaczymy, jak się pokazujecie w tym miesiącu i co przy Was jest. Czytania są ogólne, więc jeżeli macie konkretniejsze sprawy i pytania, to zapraszam do kontaktu. Tymczasem Wagi, maj 2021. Waga, maj. Ok, wypadła karta, więc ją wezmę na bok. 2021. Karta, która wypadła, zapowiada trochę poddanie się wizjom, które możecie otrzymywać, tym subtelnym informacjom, które podchodzą z naszej intuicji, podszeptom duszy, ku którym będzie trzeba się zwrócić w tym miesiącu. Są to często sprawy i mogą wychodzić sprawy z przeszłości, jakieś niezałatwione sprawy z przeszłości. Widzę, że rozwiązania jednej i drugiej tutaj dróżki są fajne, powiedziałabym, że nawet konstruktywne, otwierające. Jedno jest, jeżeli chodzi o jakieś spotkania towarzyskie, bliskie, lojalne, które mogą okazać się nie do końca tym, co uważałyście czy uważaliście. Są to osoby też z przeszłości, które mogą się odezwać, z którymi nie do końca czujecie pozytywne wibracje może, albo czujecie taki drenaż energii. Jeżeli coś takiego się pokazuje, no to zwróćcie uwagę właśnie na to, jakie odczucie jeszcze przy tym macie. Po co na pewno to się działo? Bo jeżeli się pokazuje tutaj ta kapłanka, tak samo przy tym czytaniu, to jest na pewno no, lekcja, czy nawet wgląd w tą sytuację, nawet prosi o wgląd W tej kwestii, żeby nie ignorować, nie zmniejszać wartości tych odczuć, nie odrzucać, tylko wejść w tę sytuację i zobaczyć. Rozwiązaniem tutaj na te rzeczy, jeżeli chodzi o towarzystwo przyjaciół, bliskich, to są takie relacje, związki, ale to są raczej z przyjaciółmi, spotkania. Rozwiązaniem jest tutaj reakcja króla buław. Król buław może się pokazać jako wasz jakiś przewodnik albo partner, który jest decyzyjny, jest charyzmatyczny, wie czego chce i umie zarządzać swoim żywiołem ognia w tym momencie i działa. On może tutaj przejąć pałeczkę i oddajcie mu to, bo będzie jakoś podświadomie sobie umiał i was pociągnąć dalej z tego impasu. Mam wrażenie, że coś tutaj się z przeszłości zastało i musi mieć ujście. I ten król może po prostu zrobić swoją laską takie przebić pewną strukturę, która popłynie i wypłynie to dalej. Da to jakiś ruch do przodu. Jeszcze jest takie wskazanie tak samo u Was, wagi w maju, na to, żeby nie odrzucać też rzeczy materialnych, bardziej skupić się na powiązaniu z ziemią, na fizyczności, na to, że jesteście tutaj w ciele i że musicie zarządzać swoją materią, swoimi rzeczami, swoimi pieniędzmi, swoją pracą, a skupić się bardziej. Możliwe, że pokażą się może jakieś zobowiązania z przeszłości, które trzeba uregulować. Możliwe, że to są jakieś zobowiązania z jakiegoś na przykład odległego państwa. Mam wrażenie, że może, jeżeli byliście w przeprowadzce lub zmieniliście kraj, miasto, może tam coś jeszcze wisi, które po prostu się pokaże, że trzeba to uzupełnić i wyregulować. Żeby też tego nie ignorować, skupić się tak samo na tym, na załatwieniu tych spraw. Zobaczymy, co jeszcze pokazałam tutaj dodatkowe karty dla wagi. Jakaś dodatkowa informacja. Waga na maj. Też jest coś takiego, że jeżeli jest jeszcze coś, nad czym pracowałyście wagi w przeszłości, coś związane z uczuciami, z wglądami, z pewną analizą pewnych rzeczy, z przeżyć waszych z przeszłości, co chowaliście do szuflady, niech to wyjdzie na jaw. Niech to wyjdzie, puśćcie to w świat. Nie trzymajcie już tego, bo tak samo jak w tym no właśnie relacyjnym aspekcie, czyli tych spotkań, to może być coś podobnego, że coś jest trzymane i potrzebuje wyjścia, potrzebuje ujścia, potrzebuje wyrwania się z pewnych rzeczy, żeby to mogło rozkwitnąć. Mam wrażenie, że tutaj coś już na Was czeka, ale tak jakbyście się też bały trochę puścić to w obawie przed czymś. Może z przywiązania, może ze strachu. Może też to być tak, że po prostu mogłyście coś kiedyś stracić, kiedyś w przeszłości i te emocje mogą w tym miesiącu powracać. To jest zupełnie może być teraz coś nowego, ale emocja pozostaje ta sama, ta zalękniona emocja, która nie pozwala Wam na krok do przodu. I właśnie te karty mówią o tym, nie bój się, tym razem może być inaczej, a może być nawet lepiej, ponieważ jest przy Tobie Twój duch, który Ci podpowiada, który Cię koi, który chce, żebyś zrobił czy zrobiła wago coś innego, żebyś zaufała, że ten proces jest bezpieczny. W jednym przestrzeni macie kogoś, na kogo można liczyć, kto może Was przeprowadzić przez to. W drugim macie też otwartość świata na to, na przepływ, na otwarcie się dalej. Świat nie musi być niebezpieczny. Świat się zmienia tak naprawdę. Cała energia się teraz przekodowuje. I to, co było zranieniem, warto teraz właśnie przeprogramować, warto to puścić. Zobaczymy jeszcze, co tutaj pokazują. I wtedy zyskacie wartość. <laughs> To jest takie, jeżeli chcesz coś zyskać, to puść to na tej zasadzie, a zyskasz jeszcze więcej. Nie bój się stracić tego, co masz, bo czeka cię więcej. Więcej innego, podobnego, szerszego, podobnej jakości, w bezpieczeństwie, w materializmie. Świat naprawdę pokazuje ci się tutaj przyjazny. Ziemia pokazuje ci się przyjazna. Miejsce, w którym mieszkasz, jest przyjazne. To, co robisz, jest przyjazne. Zobacz, że wszystko dookoła może cię teraz wspierać. Mogą się pojawić takie obawy. Jeżeli takie coś się pojawi, obawy, to wiedzcie, że to jest czas, że wasza dusza wybrała już ten maj A żeby przejść, tak jakbyście przeszły na drugą stronę lustra, gdzie ten świat wydaje się piękny. Jest dla Was wspierający. Drogie wagi, pozdrawiam kochane i jestem do dyspozycji, gdybyście potrzebowały więcej informacji. Pa, pa.